Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Ogrody, parki, skwery czy zielone dachy na budynkach będzie można tworzyć dzięki nowemu projektowi Urzędu Marszałkowskiego Województwo Łódzkie Ogrodem Polski – Ogrody przyjazne naturze.
Chcielibyśmy bardzo zrobić taki mały przewrót myślowy dotyczący naszego województwa. Chcielibyśmy, żebyśmy zaczęli postrzegać nasze województwo, województwo łódzkie, takim ogrodem Polski. Tak sobie to nazwaliśmy roboczo, no ale to nazwać roboczo można, ale trzeba coś zrobić, żeby tak właśnie móc je postrzegać. Czyli musimy pomóc niejako w tym, aby to województwo urządzić w taki właśnie sposób, o którym mówimy. Zazielenić je, pokazać, że może być inne, że może być piękniejsze.
Dedykowana samorządom część projektu ma formę konkursu. Zarząd województwa przeznaczył na niego 3 miliony złotych. Na realizację pomysłu można otrzymać nawet 150 tysięcy złotych. Kolejne 2 miliony złotych przeznaczone zostaną na działania poświęcone popularyzacji przyrody, między innymi wycieczki przyrodnicze dla mieszkańców prezentujące piękno naszego regionu, konkursy dla dzieci i młodzieży, festyny przyrodnicze. Podczas tych festynów posadzimy w sumie 15 tysięcy drzew. Największy w województwie łódzkim festiwal zawodów i kwalifikacji odbył się w siedzibie Łódzkiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej w Łodzi. Zgromadził blisko 30 wystawców, wśród nich szkoły techniczne i zawodowe z Łodzi oraz z całego województwa, inwestorów Łódzkiej Strefy, koła naukowe Politechniki Łódzkiej.
Samorząd województwa łódzkiego jest organem prowadzącym dla kilku zespołów szkół, w których kształcimy w zawodach. To jest miejsce, gdzie młodzi ludzie zdobywają kwalifikacje w nowoczesnych zawodach. Wiemy doskonale, że na władzach regionu spoczywa odpowiedzialność za profil zawodowy mieszkańców naszego województwa.
Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego z inicjatywy marszałka Grzegorza Schreibera tworzy księgozbiór dla uchodźców z Ukrainy, którzy będą chcieli pozostać w województwie łódzkim.
Pomyśleliśmy, że pewnie w tych bardzo skromnych, małych torbach, plecakach, z którymi do nas przybyli, nie było miejsca na książki.
Samochody, które samorząd województwa łódzkiego po raz kolejny wysłał z pomocą do zaprzyjaźnionych regionów na Ukrainie, nie wróciły puste. Po przekazaniu darów tirami przywiezione zostały ukraińskie książki. Zostaną one udostępnione przede wszystkim przez biblioteki samorządu województwa łódzkiego. Zakończyła się przebudowa wojewódzkiej przychodni rehabilitacyjnej w szpitalu Kopernika w Łodzi. Dziennie z przychodni korzysta blisko 200 pacjentów, z czego połowa to osoby niepełnosprawne zarówno w lekkim, jak i w znacznym stopniu. W otwarciu budynku po modernizacji wziął udział wicemarszałek Piotr Adamczyk.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszamy do sklepu przy ulicy Kamiennej 20. Oferujemy usługi w zakresie dorabiania kluczy, w tym także kluczy samochodowych, naprawa zegarków, wymiana pasków i baterii, naprawa i renowacja zegarów. Prowadzimy również sprzedaż mebli takich jak komody, skrzynie, stoły, szafki z litego drewna. Serdecznie Państwa zapraszamy. Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na 2 lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta. Zgierz, ulica Lechonia 2. Zapraszamy serdecznie. Mamy dobrą wiadomość dla przedsiębiorców. W ramach współpracy z Łódzką Izbą Przemysłowo-Handlową, czyli największą organizacją samorządu gospodarczego w naszym województwie, będziemy informować Państwa m.in. o zbliżających się konferencjach czy szkoleniach, czyli o wszelkich możliwościach rozwoju Państwa firm. Więcej szczegółów już niebawem.
Nie muszę. Mogę.
Czy powinna? Po prostu chcę.
Pomaganie jest fajne. To ma sens.
Ci ludzie potrzebują wsparcia.
Pomagam, bo tak trzeba.
Ty też możesz pomóc. Wejdź na stronę www.lodzkiepomaga.pl i wypełnij kwestionariusz. Dołącz do nas i zostań wolontariuszem.
Дякуємо.
Z okazji Świąt Wielkanocnych w imieniu zarządu oraz pracowników Telewizji Centrum, a także od nas, praktykantów, życzymy Państwu wszystkiego co najlepsze.
Niech ten czas spędzony wraz z najbliższymi będzie czasem pełnym miłości, nadziei i pogody ducha.
Niech upłynie w ciepłej i miłej atmosferze. Niech towarzyszy Wam nadzieja, otacza Was ludzka życzliwość i poczucie wiary w lepsze jutro.
Życzymy pogodnego nastroju oraz najwspanialszych spotkań wśród rodziny i najbliższych przyjaciół. Zdrowych i radosnych świąt!
Dzień dobry, jest wtorek, 12 kwietnia, Rafał Woźniak. Zapraszam Państwa na serwis informacyjny Telewizji Centrum. W sobotę kibice tłumnie zjawili się na ostatnim meczu koszykówki tego sezonu, gdzie liderujący MKK Boruta Zgierz walczył z drużyną z Pabianic, którzy zajmowali drugą pozycję w tabeli. To był naprawdę zacięty pojedynek.
Ubiegłą sobotę odbyło się finałowe spotkanie koszykarskie. Liderujący Zgierzanie walczyli z drużyną z Pabianic, która plasowała się na drugiej pozycji.
Dzisiaj gramy ostatni mecz ligowy z Pabianicami. Tam wygraliśmy po dogrywce. Zwycięzca dzisiejszego meczu będzie pierwszy w tabeli. Będzie rozstawiony później w finałach w walce o drugiej ligi. No, na dzień dzisiejszy atmosfera jest wyśmienita. Gramy całym zespołem, cała dwunastka plus trener, plus kierownik walczą o to, żeby był jak najlepszy wynik i o uprawniony awans do drugiej ligi.
Jak podkreśla organizator Piotr Wyrzykowski, kierownik drużyny, koszykówka w Zgierzu jest na tyle rozwinięta, że klub zauważalny jest na terenie całego kraju.
Tak, no drugi rok działamy i mamy bardzo duży postęp. Staliśmy się marką, jako Boruta Zgierz koszykówka, staliśmy się marką znaną w całej Polsce. O nas mówią, wygrywamy wszystkie mecze dużą różnicą punktów, dlatego też no, jest Zgierz znany w Polsce i na mapie koszykarskiej wiedzą, co to jest Boruta Zgierz.
Kibice oglądali efektowne wsady do kosza, rzuty za 3 punkty i pojedynki w zbieraniu piłki z tablicy. Już oficjalnie możemy ogłosić, że mecz wygrała niepokonana zgierska drużyna MKK Boruta. Podczas wydarzenia kibice mogli otrzymać nagrody i niespodzianki od sponsorów akcji. Wielkie gratulacje dla zawodników i trenerów. Jeśli zgierskim koszykarzom uda się przejść przez dwa turnieje eliminacyjnej fazy play-off, będą mieli okazję znaleźć się w drugiej lidze.
Za nami również Puchar Polski Masters 2022. Był to memoriał imienia Kazimierza Mrówczyńskiego, który uczestniczył 13-krotnie w Mistrzostwach Polski Masters, gdzie zdobył 50 tytułów Mistrza Polski w pływaniu. Zawody zorganizowano w Łodzi w Zatoce Sportu.
Kazimierz Mrówczyński był najstarszym krajowym zawodnikiem sekcji pływackiej Masters. W 2016 roku został mu nadany tytuł zasłużonego dla miasta Zgierza. Startował w najstarszej grupie wiekowej 80+ z zawodnikami o wiele lat młodszymi i osiągał rekordowe wyniki, przyczyniając się w ogromnym stopniu do budowania nowego wizerunku zgierskiego seniora oraz bardzo skutecznej i spektakularnej promocji Zgierza. Kiedyś sam brał udział w memoriałach, a teraz powstał na jego cześć w dodatku o Puchar Polski.
Jest bardzo miło, że możemy po raz kolejny w gościnnej Zatoce Sportu wizytować, być i realizować to nasze wydarzenie. Cieszę się ogromnie, że Mastersi Zgierz tak dzielnie po tym okresie trudnym dla wszystkich wznawiają to, co najważniejsze, myślę, dla nas wszystkich, aby być aktywnym ruchowo. Dzisiaj ogromny memoriał Kazimierza Mrówczyńskiego, którego ja ogromnie ceniłem przez całe życie, podziwiam do tej pory. Mam nadzieję, że przyjdzie również i mi zachować taką sprawność w każdym calu, żeby do tego późnego wieku móc w taki sposób być aktywnym, nie tylko zawodowo, ale przede wszystkim fizycznie aktywnie uprawiać sporty.
Zawsze był dumny ze swoich osiągnięć, zawsze na każdym spotkaniu rodzinnym opowiadał, jakie to nowe medale zdobył, a naprawdę jest ich bardzo dużo. Mamy w domu naprawdę ogromną, ogromną ilość medali. Jesteśmy tak dumni. Dziadek na pewno byłby przeszczęśliwy, wiedząc, że Coś takiego dla niego zostało zorganizowane, także dziękuję bardzo.
Posiadał na swoim koncie 33 rekordy Polski indywidualne i jeden rekord sztafetowy. Sport w życiu świętej pamięci Mrówczyńskiego zajmował istotną rolę, o czym podkreśla jego wnuczka.
Na początku było pływanie, od tego zaczynał, później jakaś lekkoatletyka. Bardzo długo był w pierwszoligowym zespole hokejowym. Tam bardzo długo grał. Jest bardzo dużo zdjęć, nawet jeszcze teraz mamy zdjęcia. No i tak jak mówię, po 80. Jakoś ktoś go namówił, żeby jeszcze startował, bo formę miał cały czas. Nigdy nie przestał chodzić na basen. Co najmniej raz w tygodniu był na basenie. Nie dla poprawienia formy, tylko dlatego, żeby dla siebie utrzymać się w zdrowiu. No i po prostu lubił, bardzo lubił basen, także...
Sport to zdrowie, o czym należy pamiętać, niezależnie od wieku. To wspaniała informacja, że imieniem i nazwiskiem są nazywane zawody o randze krajowej. Na pewno pan Kazimierz byłby dumny.
Gdzie można doładować migawkę i czy po dofinansowaniu od starostwa zwiększyła się ilość kursów dziesiątki? Napisali w tych sprawach do nas zgierzanie. Postaramy się te dwie kwestie wyjaśnić. Jakiś czas temu dostaliśmy zgłoszenie od mieszkańca Rudunek odnośnie problemu z zakupem biletu miesięcznego na przejazdy komunikacją miejską. Jak informuje Urząd Miasta, migawkę można zakupić na kilka sposobów.
Bilet miesięczny doładujemy, możemy po prostu z różnych form doładowania biletu skorzystać. Możemy zrobić to stacjonarnie, oczywiście w miejskich usługach komunikacyjnych. Możemy skorzystać z biletomatów, które się znajdują na Placu Kilińskiego, na ulicy Gałczyńskiego czy na przykład na Staffa. Możemy także doładować migawkę w biletomatach, które znajdują się w autobusach miejskich.
Punkty stacjonarne znajdują się przy ulicy Gałczyńskiego, Staffa, w salonikach prasowych przy ulicy Kolejowej oraz bezpośrednio w siedzibie MUK-u mieszczącej się przy Placu Kilińskiego. Nasz widz pytał również o obecne funkcjonowanie autobusu z numerem 10. Dodatkowo starostwo przekazało 300 tysięcy złotych na funkcjonowanie międzygminnej dziesiątki, co zwiększyło ilość kursów.
Udało się zwiększyć liczbę kursów autobusów linii numer 10 o 4 kursy, z czego 2 to mamy w sobotę wieczorem i 2 w niedzielę, jeden od rana, jeden wieczorem, także mamy trochę więcej tych kursów obecnie.
Podsumowując, zakup biletów jest możliwy na kilka sposobów, a mieszkańcy poruszający się dziesiątką zyskali dodatkowe możliwości korzystania z komunikacji w dodatkowych godzinach. A ja dziękuję za miłe spędzone popołudnie. Na kolejne wydarzenia Telewizji Centrum zapraszam natomiast o 16:30 w piątek. Miłego popołudnia i wieczoru życzę. Pozdrawiam.